Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu, tym razem e, sobotnim vlogu. Mamy sobotni poranek e, i ja tak jeżdżę od rana po mieście, dlatego że po pierwsze wcześnie rano wyszłam ze Stasiem z domu, bo byliśmy w e, przychodni zrobić badania lekarskie, badania, badania właściwie takie laboratoryjne, pobranie krwi. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w maju Staś miał robione badania, bo musieliśmy wybrać się do lekarza sportowego, żeby mógł dalej, wiecie, trenować i to wszystko tam trzeba było załatwić. Natomiast zrobiliśmy badania i w dniu, w którym mieliśmy mieć wizytę u lekarza sportowego, żeby już jakby klepnąć to wszystko, to Staś miał mały wypadek i złamał rękę i wylądowaliśmy w szpitalu i lekarza sportowego żeśmy nie zaliczyli. W związku z tym minął już jakiś czas, bo <laughs> mamy wrzesień i niestety, ale musieliśmy wszystkie badania powtórzyć, słuchajcie, po tym zdjęciu gipsu, powrocie na treningi i tak dalej, i tak dalej. Musieliśmy powtórzyć badania i dlatego dzisiaj byliśmy i znów ma umówioną wizytę na po prostu spotkanie z lekarzem sportowym. Uch, także dzieje się. I byliśmy z rana właśnie na tych badaniach. Teraz przyjechaliśmy jeszcze po mieście, pojeździliśmy, bo są objazdy po prostu i rozkopy niemiłosierne. Przywiozłam właśnie Stasia na mm, angielski, bo on ma w soboty angielski. E, I ja teraz mam czas wolny i zjem sobie <laughs> śniadanie, słuchajcie, bo co ja tu mam? Mam, byliśmy w Lidlu, bo Stasiu też był, wiecie, na czczo, bo do badań, więc pojechaliśmy jeszcze do Lidla. Kupiłam mu jakieś jedzenie, zjadł teraz sobie po drodze, żeby, wiecie, no na tym angielskim, bo jednak angielski kończy w południe i dopiero pojedziemy do domu na obiad. Także Stasiu już zjadł, angi- zjadł angielski, zjadł śniadanie przed angielskim. Kupiłam mu też picie, a sobie kupiłam, bo ja też nie jadłam śniadania, więc ja mam takiego smoothie i jeszcze mam taki mus gruszkowy i mam wodę oczywiście, także ja sobie zjem śniadanko i słuchajcie, za chwilę widzę się z wami na live'ie na YouTubie, bo będzie też live, także, także tak, to wy ten filmik obejrzycie już znacznie później, po tym live'ie, ale tak będziemy robić dzisiaj live'a, bo właśnie mam tutaj teraz dwie godziny praktycznie siedzenia, więc żeby spożytkować ten czas, trochę poczytam też, ale zrobimy sobie jakiegoś takiego krótkiego live'a. Kończę. Taki wstęp, <laughs> ostatnio tak samochodowo.
Ale dużo się dzieje, jestem w rozjazdach, więc, yy, więc tak, yy, tak jest. Potem pojedziemy do domku, będzie obiad, podszykuję, mam gołąbki, które robiłam wczoraj, specjalnie, żeby dzisiaj już było gotowe, tylko podpiekę sobie warzywka jakieś jeszcze tak, żeby do nich były i, i widzimy się już pewnie w domu. Moi drodzy, ja nadal w samochodzie zjadłam sobie śniadanie, które zakupiłam sobie w Lidlu. <laughs> Słuchajcie, to było bardzo dobre. O, nawet nie wiedziałam, to jest niby na odporność. Tutaj było jabłko, banan, mango i pomarańcza, witaminy B sześć, B dwanaście i cynk. Dobre to było. I jeszcze sobie wzięłam, bo wiedziałam, że będę tu długo siedzieć, takiego musa owolowo, gruszka. Powiem Wam, że to było bardzo dobre. On jest duży, bo ma dwieście gram, ale nie był bardzo słodki, taki lekko słodki. Ta gruszka naprawdę taka bardzo przyjemna, fajna. Dobre to było. Także takie dzisiaj śniadanie w samochodzie, widzicie. Zaczął się rok szkolny i te sprawy, więc teraz tak będzie. Mam wodę. Kupiłam takie buteleczki, słuchajcie, bidony. Jak kupowałam wyprawkę szkolną Stasiowi. Kulpak. I Stasiowi wzięłam, Stasiu sobie wybrał miętowy, ja wzięłam fioletowy i dla Julcia wzięłam błękitny. I niestety ten Julcia, kiedyś wysiadaliśmy z samochodu i nam upadł na podłogę i się potłukł. I muszę Juliankowi kupić jeszcze jeden. Ale bardzo są fajne, bo to jest taki guziczek, otwiera się tą klapkę, tutaj jest dzióbek i można sobie pić. Nie są to nie kapki, ale są bardzo fajne i wygodne. Jest też takie, że można sobie gdzieś przyczepić. Siedzę, słuchajcie, taki dzisiaj gadany będzie trochę vlog. Jest jedenasta, dwie po właściwie. Jeszcze trochę czasu mnie tu czeka siedzenia. No i tak, mam książkę, więc zaraz chyba ją wyjmę. Nie udało się zrobić live'a, coś jest nie tak. Facebook mi nie działa, live'a nie mogłam zrobić, słuchajcie, na e, Instagramie. Nie mogłam zrobić na YouTubie, bo w pierwszej kolejności miał być na YouTubie. Weszłam, miałam zaplanowanego, nie dało się zrobić. Weszłam na Instagram, też coś nie pykło. E, no coś jest nie tak, nie wiem dlaczego, ale no dzisiaj nie współgra ze mną to wszystko. Także biorę książkę i to będzie chyba najlepsze rozwiązanie.
Witajcie kochani kilka dni później, bo mamy co? Mamy wtorek, a zaczęłam tego vloga w sobotę i tak w sobotę go tylko zaczęłam, dlatego że miałam bardzo intensywną sobotę. W niedzielę mieliśmy gości, wczoraj miałam też bardzo intensywny dzień i nie było czasu na nagrywanie i dzisiaj w końcu postanowiłam skończyć tego vloga. Słuchajcie, dzisiaj też intensywnie, dlatego że Jest poranek. U mnie też nagła zmiana planów, dlatego że, czekajcie, usiądę, bo jest tak gorąco, że ja po prostu stoję i normalnie leje się ze mnie. Dzisiaj mi wypadło coś nagłego, dlatego że idę do ortodonty. Dlatego, że mm, musiałam zarezerwować sobie taką nagłą, awaryjną wizytę, gdyż ostatnio podkusił mnie diabeł i yy, chciałam zjeść oliwkę, yy, niestety z pestką i bardzo uważałam na tą pestkę, ale wiecie, im bardziej się uważa, tym bardziej coś nie wychodzi czasem. I nagryzłam tą pestkę i mi odpadł zamek od aparatu. Aparat mam, oczywiście, yy, wszystko się trzyma, natomiast ostatni zameczek mi odpadł, yy, odkleił się. No i dzisiaj idę po prostu na yy, doklejenie tego zamka. Mm, więc to mi troszeczkę krzyżuje plany, mam bardzo dużo do zrobienia, mm, bo wczoraj umyłam okno jedno, tak na raty myję, ze względu na to, że czasowo muszę jakoś to godzić. E, druga sprawa jest taka, że mamy bardzo duże okna i, i po prostu godzinę to się myje jedno okno, bo ja już tak pucuję mocno dokładnie. E, okna mamy bardzo duże, one są wyższe ode mnie, więc mam co machać. No i wczoraj umyłam okno u chłopaków w pokoju. Dzisiaj jak wrócę do ortodonty, to planuję umyć w sypialni, a jutro będę myła okna w salonie, dlatego że, że muszę to sobie tak porozdzielać. Uff, jest gorąco, mamy po prostu Saharę. To są już ostatnie dni. Jutro ma być jeszcze gorąco i później ma być ochłodzenie, ale potem znowu na weekend ma wrócić ciepełko. E, także ja się cieszę, naprawdę się cieszę z tego upalnego września, ale w momencie, kiedy jest tak dużo pracy, to trochę, wiecie, człowiek z sił opada. Wczoraj się tak zmęczyłam w tym upale myć okno, że o rany, lało się ze mnie. Dlatego dzisiaj też taki dłuższy wstęp, bo chcę Wam powiedzieć co i jak. Idę za chwilę e, pokroić e, kiełbaskę, bo będę gotować żurek jak wrócę. I chcę sobie już to podszykować. E, więc tak, od rana nastawiałam pranie, korzystając z pogody, że jest mega upalnie, to wyprałam dzisiaj kurtki jesienne, żeby wiecie, one szybko wyschły i się nie kisiły. E, a w tę pogodę to one wieczorem będą suche. E, wyprałam kurtki jesienne wszystkich i jeszcze na jutro mi została jedna kurtka taka grubsza jesienna mojego męża i tak naprawdę to on zeszłą zimę w niej chodził, nie zakładał takiej typowej zimówki, dlatego że zima była łagodna, więc ta jesienna, taka grubsza troszeczkę mu wystarczyła i jutro jeszcze jemu odświeżę, bo zawsze tak robię, że po sezonie jesienno-zimowym piorę te kurtki, ale wiecie, one pół roku leżą w szafie, wiszą I ja je po prostu przed kolejnym sezonem też piorę, takie szybkie pranie im włączam dla odświeżenia, żeby ładnie pachniały, wiecie o co chodzi. Także dzisiaj właśnie to robię. Mm, kurtki już schną, rozwieszone, a ja idę kroić kiełbaskę, bo za pół godziny wychodzę do ortodonty. Jak wrócę, to przebieram się w robocze ciuchy i wskakuję na okno, będę szorować. Potem, słuchajcie, szybki prysznic, będę dalej, em, dalej gotować ten żurek i nastawię pranie, bo dzisiaj w kolejce czeka białe. A potem e, tak wszystko właśnie, wiecie, na czas, bo po południu idę na zebranie do przedszkola, a zebrania w przedszkolu trwają, no tak ponad dwie godziny, dwie i pół, więc wiecie, wrócę, to będzie już wieczór i wtedy to już będę miała tak dość, że tylko będę myślała o tym, żeby usiąść, a jeszcze wieczorem mnie czeka robotka na komputerze, bo teraz nie mam czasu, a mam coś ważnego do zrobienia. Także dzisiaj taki dzień w biegu, oczywiście będziecie mi towarzyszyć. No i idę najpierw ogarnąć to i sobie zabiorę Was może ze sobą do tego ortodonty, sobie spacerek zrobimy albo coś, zobaczymy. Dobra, uciekam, bo czas mnie goni. Juluś już gotowy na pójście do przedszkola. Tutaj ma upominki dla dzieci. Zobaczcie, ja Wam pokażę. Dla każdego dziecka mamy taki woreczek. O, taki prezencik. E, czekajcie, żeby mi się tu wyostrzyło ładnie. Mamy taki woreczek, a w woreczku mamy cukiereczka, jamajkę. Mamy balonika tutaj, to białe to jest balonik, różne kolory mamy i mamy zabaweczkę taką. Zabaweczki są wszystkie mniej więcej takie same, tylko w różnych kolorach, w różnych kształtach. To jest różowa, widzicie, tu jest zielona, takie o. Także takie dzisiaj z okazji Julianka urodzin dzieci dostaną takie upominki, drobiazgi, ale każdy na pewno się bardzo ucieszy, bo dzieciaki się cieszą bardzo z takich małych rzeczy. Będą miały coś słodkiego i zabaweczkę, i balona, w domu będą mogły się pobawić. Także takie oto dzisiaj urodzinowe rozdanie Juluś robi w przedszkolu.
No jestem już, kochani, w drodze. Znacie doskonale to miejsce z moich vlogów. Eee, to jest ten park, który Wam się bardzo podoba. Jest to jeden z moich ulubionych również parków. Eee, bardzo często tutaj się przechadzam. Zarówno przychodzę tutaj na spacery, jak przechodzę tędy, e, gdy idę w różne miejsca. Także e, pięknie zielono. Lato w pełni, chociaż widać pierwsze mm, oznaki jesieni, bo liście z drzew jednak już lecą, ale cieszymy się tymi upalnymi dniami jeszcze. Pędzę, za chwilę oczywiście Wam pokażę fontanny piękne, jeśli będą działały. Tak jak zawsze, zawsze je podziwiacie i lecę. Jak zdążę, to jeszcze na szybko wejdę do, do Rossmanna, no ale zobaczymy. O, słuchajcie, wróciłam. Przebrałam się już w koszulkę, w spodenki, bo będę myć okno, ale muszę ochłonąć. Nastawiłam <clears throat> szybko ten żurek, żeby się tam już gotował. Za chwilę jeszcze nastawię pranie i wskakuję na okno, ale musiałam chwilę ochłonąć, bo jest naprawdę piekielnie gorąco. Słuchajcie, Jest dwadzieścia osiem stopni i naprawdę tak słońce grzeje, że odczuwalna jest powyżej trzydziestu. Em, zamek naprawiony, właściwie o jeden skrócony, dlatego że miałam tam daleko dosyć i, e, z racji, że miałam pierwszy raz jakby założony, to tutaj ten, tak, mm, ten dół, to, y, no często jak jest tam dalej, to on faktycznie ponoć odpada. Więc teraz mi pani skróciła, y, że mam o jeden ząb jakby bliżej zakończenie. I wymieniłam gumeczki, bo powiedziała, że no tamte już się tak zużyły, że trzeba wymienić. I teraz prawie nie widać. Teraz założyłam białe, takie nie takie śnieżno-białe, tylko białe perłowe one są, taki odcień. Mm, I są bardzo takie dyskretne, nawet na tym dolnym tak nie widać. Także powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Te niebieskie były fajne, ale one były takie niebieskie błękitne, a bardziej chciałam, e, takie błękitne pastelowe, ale pastelowych wtedy nie było, bo się skończyły. Bo na przykład w różowych pastelowych bardzo dobrze się czułam. W tych niebieskich było ok, ale jednak trochę mi tak coś tam przeszkadzało i teraz była okazja, żeby wymienić i wzięłam na spróbowanie właśnie te perłowe. No i widzę, że czuję się już w nich świetnie, więc pewnie będą często te perłowe i różowe, mm, pastelowe. Teraz akurat mam taki moment, że no też, y, nie chcę, żeby to się jakoś rzucało w oczy, bo mam trochę takich też ważnych spotkań, więc właśnie dlatego zdecydowałam się na te takie dyskretne. Weszłam do Rossmanna po kilka rzeczy, y, bo tam mam obok, y, ortodonty i kupiłam chusteczki takie do domu, bo u nas bardzo tego dużo schodzi, bo u nas po prostu, wiecie, jak to u alergików, cały czas ktoś ma katar. Kupiłam sobie herbatkę, e, detoks, e, dlatego że od czasu do czasu pijam i właśnie mi się kończy powoli. Kupiłam dwie takie maseczki w płachcie. Jedna jest, e, poczekajcie. Mm, Boże. Jedna jest nawilżająca, a jedna jest jakaś, e, taka odżywcza czy coś takiego. Kupiłam, e, rękaw do pieczenia, bo u mnie tego też dużo schodzi, bo ja mięso piekę zawsze w takim rękawie.
No i yy, kupiłam sobie to, po co tak naprawdę przede wszystkim poszłam, czyli swoje nici ortodontyczne, yy, nici, wiecie, dentystyczne, yy, dlatego, że były w promocji, bo niestety tego też u mnie dużo schodzi, bo po pierwsze zawsze dużo używałam nici dentystycznej, bo nie wyobrażam sobie jej nie używać, a teraz przy aparacie no to jest jakby konieczne już w ogóle. No i przy aparacie jest taka specjalna ortodontyczna i ona jest droższa. Te nici są naprawdę drogie, bo one kosztują trzydzieści złotych, trzydzieści z hakiem za jedno opakowanie. No tutaj jest tego, to wystarcza na trochę, ale wiecie, no jak tego... To jest pięćdziesiąt sztuk jakby takich kawałków tej nici. Więc jak tego trzeba naprawdę codziennie, kilka razy dziennie to używać po każdym posiłku, to to naprawdę schodzi. I um, kupiłam sobie dwie, bo były w promocji. Zawsze właśnie jak gdzieś jestem w pobliżu Rossmanna, wiem, że będę, to sobie sprawdzam, czy jest w promocji. Jak jest, to wchodzę i kupuję sobie nawet na zapas, bo, bo po prostu, no, żeby taniej kupić, bo muszę tego używać cały czas, a to jest dość drogie. Kupiłam sobie dwa opakowania takich um, spinek, wsuwek, bo gdzieś mi poginęły, a czasem potrzebuję gdzieś coś podpiąć włosy. Kupiłam kulę do kąpieli dla Julcia, ale pięknie hmm, pachnie, bo on lubi. I kupiłam jeszcze z myślą o jesieni i takim, wiecie, jak teraz jest gorąco, gorąco i nagle się zrobi zimno, to wiecie co będzie, nie? To kupiłam taki syrop prawoślazowy. I tutaj też coś dla mnie, ale tak naprawdę mój mąż też pije. Wzięłam dwa opakowania tutaj, o, magnez, dlatego że no u mnie ten magnez bardzo jest potrzebny. Wiecie, w ogóle jak się pije kawę, to kawa wypłukuje magnez i powinno się go suplementować. Natomiast no ja ostatnio mam już takie objawy, właśnie trzęsące ręce, yy, yy, bardzo mnie skurcze łapią, to Wam mówiłam w którymś vlogu. I ja teraz biorę, kupiłam sobie magnez też w tabletkach, ale lubię też ten musujący tak na szybko, nieraz tak sobie wypić, też się napić. E, po prostu lubię. I kupiłam, był też w promocji, bardzo niedrogi. I wzięłam jeszcze cynk z witaminą C, tak z myślą też o jesieni. Nie wiem, czy to coś daje, czy to coś działa, ale po prostu lubię to pić. <laughs> I to tyle z moich zakupów. Także teraz chowam.
No i co? Wskakuję na to okno, bo muszę je umyć, a potem muszę wziąć szybki prysznic, bo będę spocona jak nie wiem co. I, yy, i dalej będę kończyć potem ten żurek. Także wyłączam się na razie i potem jak już ochłonę, to się do Was odezwę.
Aktualizacja. Żurek pyszny wyszedł. Eee, ja jestem po raz kolejny przebrana, bo cały czas coś robię, jest gorąco, więc trzeba się przebierać, a to miałam spotkanie, więc też się trzeba było przebrać i tak dzisiaj cały dzień. Eee, ale teraz już kończę i będę montować tego vloga, także żegnam się z Wami, do zobaczenia, buziaczki, pa pa!